Dzień doberek. Chciałem pokazać, kupiłem filtry właśnie. sześćdziesiąt jeden dolarów mnie wyszły filtry. A dwa olejowy, jeden paliwowy. I będziemy wymieniać olej dzisiaj przed wylotem, bo o drugiej mam załadunek. Jest dziewiąta dwadzieścia, także muszę się streszczać. Filtry, filtry mam, olej mam, olej kurczę. Ciężko z tym olejem, ale zauważyłem dla tych, co by, co mają problem, jeśli wiedzą, że idzie zmiana oleju, a olej, kurde, w sklepie mi wychodziło tam dwieście dolarów za dziesięć galonów, ale Walmart, na stronie Walmartu kupiłem Mobila Delvaca, czyli mój ulubiony olej. O, czekajcie. O, mój ulubiony olej po dwanaście chyba. Można jeszcze taniej, kiedyś można było nawet po dziesięć kupić, jak były zniżki. No ale po dwanaście dolarów to za dziesięć galonów mamy sto dwadzieścia dolarów, a nie dwieście. No, no, no tak, większość kierowców nie robi olei samodzielnie tutaj w Stanach. No ale ktoś jak potrzebuje, to polecam kupić na stronie Walmartu. Naprawdę. No jak nie ma, no to te dziesięć galonów pierwsze to mi szło a, półtora tygodnia chyba, a później wymieniłem Grzesiowi w A P U.
To jest taka guma.
No, no. Wymieniłem Grzesiowi w A P U i musiałem domówić. A to zamówiłem w południe, o siódmej wieczorem już były trzy galony. Także jak mają, no to naprawdę szybka jest dostawa, jak nie mają, no to trzeba trochę poczekać, ale, ale, ale można kupić. To i tak jest sukces, że można kupić. To jest nowa wycieraczka, nówka, ta moja.
Mama, taki jajka.
I już zostaje, ja nie wiem. Może coś tam wpadło. O, jest jakaś gałązka czy listek. To dlatego. Dobra, także teraz jadę jeszcze do jednego sklepu, ale to już bardziej ogrodniczego, do domu, odwieźć synka i na parking.
Gdzie jedziemy?
Teraz to się wkurzyłem na parking zrobić olej. Patrzcie. Czemu mi tu ktoś odkręcił? Czy światło zostawiłem? No bo wszystko jest zostawione, nie? Ktoś mi odkręcił baterię. Czy ktoś tak o mnie dba i nie chciał, żebym... Bo była otwarta ta klapka, nie? Może zostawiłem światła zaświecone. Muszę zobaczyć.
Tak jest, zostawiłem. Czyli ktoś mnie lubi, a ja się wkurwiłem, że ktoś mi przyszedł zakrętkę zajebać. A to jednak dziękuję. Ktokolwiek to był, może ogląda, może sąsiad któryś. Nie wiem kto, ale bardzo dziękuję. Uratował mi dupę, <laughs> że mi baterie nie padły. To jest w nowszym Volvie, tak miałem mój zero siedem, to same gasły. Mogłem zostawić włączone, one po prostu gasły, jak się gasiło ciężarówkę. Mówię, jest parę takich rzeczy, których mi brakuje w tym, w tej ciężarówce, co były w nowszej. Zmieniam olej, korzystając z tego, że mam chwilę. Filtry już wymieniłem. Tam są, na dole. Patrzcie, co znalazłem przy okazji. O! Intercooler! Mamy przedmuch, także muszę to ściągnąć i jechać, kurde, kupić nową gumę. Oj, najlepiej to dwie, nie? Ta też tak, ale ta nie ma dziury chyba jeszcze. Zapytam się, czy mają dwie, ile to kosztuje i tak dalej. Ja pierniczę, zawsze coś wyjdzie, zawsze. Jeszcze filtr pa- paliwa i, i to wszystko. I wlać olej i gotowe. No i muszę jechać po tą gumę. A najlepsze jest to, że w trasie nie otworzę maski. Patrzcie. Zepsuł się całkiem. A będę potrzebował to na drugą stronę. I widzicie? Tam powinno być, tam gdzie ta dziura, powinno być coś takiego. A tutaj też to kurde super się trzyma. A zamówiłem już dwa amortyzatory. Na tą chwilę mam oparte o pick-upa. A w tym tygodniu mają mi przyjść dwa amortyzatory. Tylko będę musiał jeszcze te pierdolniki takie kupić. Nie wiem, gdzie to dostanę, jak to się nazywa, ale chcę mieć już z dwóch stron nowe amortyzatory. I tam nie wiem... Tak, czekajcie. Nawet jeśli tutaj będę chciał założyć, jak się tam dostać do środka? Nie wiem, tu są jakieś kurde śruby, ale tu jest też klej. Nie wiem, czy nie będę musiał wywiercić dziury, nawet niżej, a później ją żywicą epoksydową zakleić. Patrzcie na tamto. Tamto też tak kurde lata jest wyrobione, że nie wiem, jak długo to wytrzyma jeszcze. Też trzeba by było poprawić, dokręcić, nie wiem. Nie wiem, no ale... <coughs> Ale jest co robić. Nie, jest ciekawie. Cały czas coś się dzieje, nie? Wymienione. Myślę, że teraz będzie petarda. No, chyba do dupy pojechałem, wiecie? Coś, nie wiem, czy nie z rozrusznikiem. Już kiedyś tak miałem. Patrzcie, co się dzieje.
Jakieś zwarcie. Nie mogę w ogóle dotknąć. Kurde! Skręcił się, wiecie, rozrusznik. Nie mogłem go odpalić. Znaczy odpalił, od strzała. Potem chodził, chodził, zaczął nagle skakać. I zgasł. I słyszę i a, rozrusznik się kręci dalej po zgaszeniu. Nie wiem, już raz tak miałem. Jeszcze spróbuję go puknąć i zobaczę. Okej, popukałem w rozrusznik i jest ok. Zobaczymy teraz, czy będzie kręcił w ogóle. Uwaga. Rozrusznik szlag trafił. No, po rozruszniku. Okej, dostał młotkiem i się zamknął. Kurde! Jak nie urok, to sraczka. Dobra, dzwonię kancelować ładunek. Nie, nie pojadę, no nie odpalę ciężarówki. Ale jaja. Kurde, a ja mam dwa ładunki. O, znowu się zawiesił. Okej, witam wszystkich. Lecimy, kurde. <clears throat> Odpiąłem już minus z tego. Lecimy z tym rozrusznikiem. Aż się, kurde, boję. Ale może nie będzie tak źle. Tu jest wyżej niż w białym Volvie, było przerąbane. Był tak w połowie, był dużo bliżej ramy. Ten jest troszkę dalej. Może, kurde, nie będzie tragedii. Już sobie przemyłem tu wszystko. Tym, a, ten brud cały. Muszę poznaczyć kable, które gdzie idą. Dobra, będę, postaram się coś nagrać, ale nie wiem, ile mi się uda. Okej. Odkręciłem. Tak mniej więcej, żebym miał też nagrane, jakbym coś po, poplątał. Okej, tu na tą śrubę idzie pięć kabli. Trzy te z dołu. Jeden, dwa, trzy. I dwa z góry. I, e, jeden jest tutaj, a drugi jest tutaj. Teraz muszę tu z tego ściągnąć. Ok, tutaj też idzie pięć kabli. Ten czerwony, ten czerwony, o, pomarańczowy, tutaj, biały i taki czerwony inny. <laughs> I jeszcze jeden malutki tu z boku idzie. Dobra. I to tyle będzie.
Kurde, nie mogę trafić rozmiarem na tą małą śrubkę. Sobie pomyślałem, przecież kurde, ona powinna być na nowym rozruszniku. O kurde, jeszcze rozrusznika z czymś takim nie wymieniałem. O, tu są jakieś... A tu jest podpięty kabelek, tu nie ma. Ciekawe, czy tu coś idzie do tego. A tu jest... Tu jest to. Gdzie ten mały będzie szedł? O, tu pewnie. Ej, jak ja mam go przepiąć teraz, kuźwa? Czy ja ten mały mam podpiąć tu? Czy tu? Nie wiem, wyciągnę tamten, będziemy patrzeć. Dobra, tu będzie i tak inna śrubka, kurde. Nie wiem, czemu on taki dziwny jest. Nigdy nie miałem tego na rozruszniku. Dobra, teraz najgorsze, czyli te trzy wielkie śruby tam z tyłu. Oj. O, widzicie jedną? <laughs> Najgorzej to będzie przy silniku. Ja to znam, wymieniałem na białym Volvie. Udało mi się. O, co kurde, najdziwniejsze w tym wszystkim. O, no dobra, jedziemy z tym. Dobra, panowie, nie jest źle. Mam dwie. Mam tą stąd i mam tą z dołu. Kurde. Myślałem, że uda się nie ubrudzić jak dzik, ale się nie da. Została mi jeszcze jedna przy bloku silnika, najgorsza. No spróbujemy jakoś na nią tam wskoczyć. Nie uwierzycie, ale łatwiej poszło niż z tą z dołu. Patrzcie, już się rusza. Super. Jeszcze samemu go wsadzić, to też będzie wyzwanie. Żeby chociaż ktoś tutaj te wszystkie kable trzymał. Okej, zaraz spadnie. Dobra, bo już śruba tak nie, grzechotka mi już nie działa, muszę ręcznie. Panie i panowie, mam go, dziada, ale kurde ciężki. O ja pierniczę. O, mam go. Mam go, wyszedł. Uff. Nie widać za dużo na tych naklejkach. Meksykański. Meksykański. Ten chiński? Nie mam pojęcia. Dobra, teraz tylko gdzie ten mały kabelek, który idzie tu. O, To to idzie tutaj, dobra. To tego nie musiałem odkręcać. Summa summarum. Okej. Tu mamy to. To trzeba będzie pościągać. To idzie tu. Nie wiem, dam go chyba do tego. Razem z tym. Czy to jest dodatkowy jakiś solenoid, czy... Nie wiem w ogóle. No to solenoid będzie, tak. Ale... Czyli będę miał dwa solenoidy? Nie rozumiem tego. Nie rozumiem. Nie wiem, gdzie mam wpiąć ten kabelek, który był tutaj. O, ten solenoid będzie... No nie wiem, będzie to działało na dwóch solenoidach? Jak włożę i coś będzie nie tak, to się wkurzę. Żeby mi się udało dojść do tego, gdzie idzie ten mały kabelek, ale on tu z wiązki wychodzi. To wiecie, ja nie dojdę do tego. Nie ma takiej opcji w ogóle. Widzicie, dobrze, że nagrałem, bo nie pamiętam, gdzie idzie ten czarny kabel. Oj, dobrze, że ponagrywałem wszystko. Ale udało się go wy, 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 wyciągnąć. To jest sukces. To jest sukces, naprawdę. Teraz trzeba go włożyć samemu. Hmm. Przydałaby mi się druga osoba, żeby ktoś mi przy-, przyłapał delikatnie śrubką, jak ja go będę wkładał od spodu. Oj, no nie wiem. Zobaczymy. Jakoś sobie muszę poradzić sam. Okej, nie było tak źle, bo jak go włożyłem, to się zablokował. Jedną śrubką już złapałem. Próbuję tamtą wkręcić. Wy jej nie widzicie. Tam, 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 head daleko. Próbuję, próbuję. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Niektórzy jak robią e, rozrusznik, to jej nie wkręcają, ale ja nie jestem niektórzy. Ja ją wkręcam. Jedziemy. Już jedna mi spadła. Przyznaję się bez bicia. Ale mam jeszcze jedną. Nie róbcie tego sami, jeśli nie musicie. Tak jak ja. Okej.
Nie widzę, gdzie to idzie. Nie widzę dziury. Nic nie widzę. Dobra. Bez nagrywania się postaram tam dotrzeć. Okej, miałem problem z tym małym kabelkiem, bo on wcześniej był a, tu wpięty, a teraz jest do tego malutkiego solenoida, który przyszedł z tym nowym rozrusznikiem. Tak wywnioskowałem z instrukcji, a z Maćkiem Mechanikiem pozdrawiam serdecznie, dziękuję za pomoc, bo tego nie byłem pewny, ale tak doszliśmy do wniosku, idziemy kręcić. Może nie odpalić, bo on miał ten problem, ale pytanie jest, czy zakręci. Uwaga, wybuchniemy. O, całkiem inaczej kręci teraz. I przestaje kręcić, jak się puści kluczyk. Wszystko działa. Ja pierniczę, ale mi to zepsuło dzień, wiecie? Strasznie. Jeszcze te amortyzatory nieszczęsne. Brrr, ale, ale odpalił i chodzi. To jest najważniejsze. O, to najlepiej wam wytłumaczy. A to jest mój stary rozrusznik, to jest mój nowy rozrusznik. W starym rozruszniku mały kabelek od stacyjki, który załącza rozrusznik, był podpięty tutaj. Na nowym rozruszniku tu już jest kabelek od tego solenoida. I jak się okazało, tu u góry, tu, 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 tu trzeba podpiąć ten kabelek, a nie tutaj. I wszystko działa. Także z tym miałem problem, nie byłem tego pewny, ale już wiem wszystko. Także dziękuję wszystkim za uwagę. Jutro ruszamy w trasę. Kocham was, zostawcie lajka, suba i tak dalej, wiecie, nie? Także trzymajcie się. Na razie, hej.